Ej, dobre!
Bijemy level do ścinania drzewa.
No ja
Jak tam naciśniesz.
Ała, a mi pierdolnęłeś.
Ja ci nic nie pierdolę, sam sobie coś zrobił i mówi, że ja mu pierdolnąłem.
No nie, rozjebałeś drzewo i to rozjebałem drzewo.
Nie.
No jak ten powiesić ten trophy?
Kurwa, ja exposed jestem, my nie możemy spać w tym.
Czemu to <laughs> co się stało?
Ej, co?
No kurwa rozpierdolił. Nie blokował co chwilę.
No dobra, ale żeby od pajacy jebanych.
No dobra, to głupek może być.
Ale to śmieszne było. Zresztą ja tylko na początku cię blokowałem, potem XP cię tylko.
Nie zdara, nie zdara.
Nie do intryk... Nie.
Niedoinformowany.
Nie zdara, moim zdaniem.
Nie doindyktowany.
Mam pomysł.
Intrykcja.
Indyk.
No, niedoindykowany.
Gratuluję.
Co? Co jeblo? Ryba?
Rekin.
No. Trzeba mieć, trzeba mieć.
Od jednej łódki do drugiej przepływa.
Ło, ale <laughs>
Nie udało mi się.
No, ale zrobił.
zrobił. Ale zrobił.
O kurwa, troll! <laughs> Troll!
Kurwa. Gdzie?
O, to trolla.
On sra!
To jest jak... <laughs>
No, dosłownie w dolinie jest, kurwa.
Sra, kurwa, do rzeki.
Strzelaj w niego, to fajne, strzelaj w niego.
Jak on na... Nie!
O kurwa, to ja hamuję. Strzelaj w niego, z niego. Don't strzelaj.
Ale ja nie mam łuku.
No nie, teraz tam nie płynie.
O kurwa!
Ale nas pierdolną.
Ja...
<laughs>
Nie wierzę, kurwa.
<laughs> Co? Co?
O kurwa, staminy nie ma.
Dobiję go z topora, dobiję go z topora.
Nie.
Nice.
Yeah!
Czekajcie, ruty jeszcze są, ruty jeszcze są.
Po kostkach.
Ja biorę lucik, szybko.
Ała.
A, umarłem. <laughs>
<laughs>